Proszę Państwa, bardzo istotnym elementem przy działalności międzynarodowej, tym oczywiście działalności eksportowej, jest umowa w obrocie, międzynarodowym obrocie handlowym. Ważne jest to, aby przedsiębiorcy, którzy podejmują działalność eksportową, mieli na uwadze, jak należy właściwie przygotować taką umowę, jakie elementy powinny znaleźć się w tej umowie i na co powinni oni zwrócić szczególną uwagę, tak by ich transakcja przebiegła w miarę bezpiecznie. Proszę Państwa, oczywiście w pierwszej kolejności przedsiębiorca powinien zweryfikować takiego kontrahenta, z którym będzie współpracował. Temu służą różnego rodzaju narzędzia, jak również możliwość bezpośredniego pobrania informacji z określonych danych czy określonych danych rejestrowych z poszczególnych rejestrów. Etap podpisania czy sporządzenia takiego kontraktu również wymaga wzajemnej współpracy między stronami. Strony powinni dokładnie doprecyzować przedmiot kontraktu, zasady jego dostawy, ustalić odpowiednią cenę i wskazać osoby właściwe do reprezentacji, tak by podpisany kontrakt miał moc wiążącą. Proszę Państwa, określenie poszczególnych elementów kontraktu, takich jak przedmiot czy cena, jest niezmiernie istotne z punktu widzenia późniejszej jego realizacji. Każdy przedsiębiorca, który zajmuje się eksportem, powinien szczegółowo określić właściwości produktu, który sprzedaje. Najczęściej jest to określane poprzez specyfikację techniczną, która jest załączona do umowy albo która stanowi element zamówienia, które jest skierowane do danego przedsiębiorcy. Niezmiernie istotnym elementem jest również określenie ceny. Cena, czyli element, który wpływa w dalszym rozrachunku na rentowność danego przedsięwzięcia. I tutaj w tym zakresie przedsiębiorca również powinien mieć na uwadze, iż sprzedając produkt za granicę, powinien zwrócić szczególnie uwagę na różnego rodzaju okoliczności mogące mieć wpływ na tą cenę, czyli na różnego rodzaju wahania walutowe, na różnego rodzaju zdarzenia o charakterze politycznym czy gospodarczym i w jakiś sposób zabezpieczyć się, dokonując odpowiednich zapisów w umowie w tym zakresie. Ważnym, proszę Państwa, elementem, na który bardzo często zwracają uwagę przedsiębiorcy handlujący na płaszczyźnie międzynarodowej, jest zabezpieczenie płatności. Niestety z tym mamy nadal problem. Polscy przedsiębiorcy borykają się z nierzetelnymi kontrahentami zagranicznymi, którzy po prostu nie płacą za zamówione towary czy też usługi. I tutaj przedsiębiorca powinien wśród dostępnych różnego rodzaju narzędzi wybrać takie narzędzie, które będzie dla niego najbardziej właściwe, ale też narzędzie, na które będzie go stać, bo należy tu zauważyć, iż określone narzędzia, takie jak akredytywa na przykład, są to narzędzia kosztowne, których zastosowanie nie zawsze jest możliwe przez przedsiębiorców właśnie z uwagi na jej koszt. Proszę Państwa, w kontekście umowy w handlu międzynarodowym warto też zwrócić uwagę na różnego rodzaju klauzule dodatkowe, takie jak klauzula na zapis na sąd arbitrażowy, klauzula siły wyższej, czy inne klauzule, które pozwalają uzupełnić dany kontrakt o czynności niezbędne, które w jakiś sposób zabezpieczają nam jego realizację. Zatem przygotowując się do działań o charakterze eksportowym, proszę pamiętać również o tym, aby umowa, którą będziemy zawierać w ramach takiej działalności, spełniała określone wymagania w tym zakresie, abyśmy zadbali o wszystkie niezbędne elementy, które mogą się okazać istotne w całym procesie realizacji danej transakcji eksportowej. Dziękuję bardzo.